Gratuluję dobrze podjętej decyzji.
Dobra, już jedziemy. Mam nadzieję, że pojechałem dobrze. Jestem siódmy. Ale wiecie, dobrze by było być pierwszym ze względu na to, że w wyścigach mam nadzieję, że będą takie same czasy. Nie, no mam nadzieję, mam wrażenie, że na zamkniętym dyfrze było dużo lepiej. Bardziej agresywniej brał te zakręty. Pierwsze miejsce. Coś mnie zatrzymało jeszcze. Okej, pierwsze, pierwsze miejsce mamy. Okej, tam mi, yy, mam wrażenie, że mi pomogła ta pierwsza osobowa kamera. pięć sekund przewagi. Oby tak dalej. Tutaj to wam powiem, że srogą mam przewagę nad nimi. Chyba za, zajebałem dyfer. <laughs> Zobaczcie, jak ja jadę. On już nawet na, na prostym praktycznie nie chce jechać. Było jednak dolać tego oleju. Nie mam co dwójki wrzucać nawet. No to dyferencjał kaput, no niestety. Oj, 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 oj. Naprawdę dostałem srogie wciery.